Witaj w kolejnej części wideoporadnika. W tym odcinku dowiesz się, w jaki sposób wystawiać oferty sprzedażowe. Na początku logujemy się do serwisu, czyli wpisujemy nasz login i hasło. Żeby stworzyć ofertę sprzedażową, musimy mieć wgrane wcześniej pliki. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, dowiesz się tego z poprzedniego wideo. W tym przypadku pliki są już załadowane. Klikamy zatem przycisk Dodaj ofertę. Następnie wpisujemy nazwę oferty. To ona pozwoli zidentyfikować poszukiwany plik. W tym przypadku będą to trzy zdjęcia z Jeziora Solińskiego. Dlatego nazwę tę ofertę Jezioro Solińskie. Następnie wpisujemy cenę pliku w ofercie. Oznacza to, że zostanie ona przypisana do każdego pliku, który znajduje się w tej ofercie. Dla tej oferty ustalam 6 zł dla każdego pliku sprzedażowego. Następnie wybieramy typ licencji przypisanej do pliku sprzedażowego. Możemy wybrać z listy sugerowanych licencji, które pojawią się po rozwinięciu paska. Dla plików w tej ofercie wybieram licencję użytkownika. Teraz wybieram plik licencji, który ma być przypisany do oferty plików sprzedażowych. Po kliknięciu Wybierz pojawia się okno wyboru pliku licencji. Zaznaczam plik i klikam Zapisz. Kolejno wybieram pliki sprzedażowe przypisane do tej oferty. Po kliknięciu Wybierz pojawi się okno wyboru plików sprzedażowych. Zaznaczam poszczególne pliki. Później klikam Zapisz. Następnie wybieramy pliki ikony, które pozwolą wzbogacić o wizualną stronę tworzoną w tej chwili ofertę. Po kliknięciu Wybierz pojawia się okno wyboru plików ikon. Zaznaczam potrzebne ikony oraz klikam Zapisz. Następnie wybieram termin, w którym oferta ma być aktualna. Klikam w pole Od i wybieram termin tworzenia oferty. Po kliknięciu w pole Do wybieram termin, do którego oferta ma być aktualna. W tym przypadku będzie to 31 grudnia. Po tym czasie oferta będzie już nieaktualna. Teraz dokonuję wyboru kategorii pliku sprzedażowego. Po rozwinięciu paska wybieram kategorię foto. Aby sprecyzować tematykę fotografii, wybieram podkategorię. W tym przypadku będzie to krajobraz. Ostatnim krokiem przy budowaniu oferty jest stworzenie do niej opisu. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób, który wykorzystuję w przypadku tworzenia tej oferty, to opisanie jej ręczne przy użyciu dostępnego edytora. Natomiast drugi sposób to wklejenie tekstu w HTML-u również do tego samego edytora.
Aby oferta ukazała się na serwisie, na samym końcu należy kliknąć przycisk Dodaj. Komunikat w zielonej ramce informuje o poprawnym wystawieniu oferty. Ostatnią czynnością, jaką warto zrobić przy dodawaniu oferty, jest zdefiniowanie wiadomości dla kupującego. Aby to uczynić, klikamy na zakładkę Poczta i następnie w edytorze wpisujemy wiadomość, którą ma otrzymać użytkownik po zakupieniu danego pliku. W wiadomości tej możemy zawrzeć numer naszego konta bankowego lub poprosić o szczegółowe dane firmy pozwalające zdefiniować licencję na oprogramowanie. Aby zapisać zmiany, klikamy przycisk Zastosuj. Teraz możemy zobaczyć naszą nowo dodaną ofertę. Klikamy na baner biteo.pl, a następnie w naszą nowo dodaną ofertę na liście nowości. Tak wygląda oferta sprzedażowa, którą przed chwilą przygotowałem. Jest ona dostępna dla wszystkich internautów. W ten oto sposób mogę sprzedawać swoje pliki sprzedażowe, w tym m.in. fotografie. Po kliknięciu na moje BITeo, zakładkę oferty oraz ofertę mogę dokonać edycji przed chwilą powstałej oferty. Dodatkowo, jeśli chcę wypromować swoją ofertę, mogę dodać trzy rodzaje wyróżnień, które są widoczne po rozwinięciu paska. Zaznaczam typ wyróżnienia, wybieram jego datę oraz klikam przycisk Dodaj wyróżnienie. Pamiętaj, że bez względu na ilość wgranych plików oraz wystawionych ofert nie ponosisz żadnych dodatkowych opłat. Po zakończonej operacji wystawiania ofert klikam przycisk Wyloguj. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym wideoporadniku. BITeo.pl. Legalna giełda plików.